Cześć! Korzystasz z internetu przez Wi-Fi i wydaje Ci się, że działa on zbyt wolno? Zobacz, co może być tego powodem i o czym warto pamiętać, korzystając z routera do internetu mobilnego. Zapraszam! Zacznijmy od podstawowej rzeczy. Ma to wpływ nie tylko na sieć Wi-Fi, ale też na odbierany sygnał sieci komórkowej. Najlepiej więc ustawić router możliwie blisko okna. Dzięki temu odbierany sygnał będzie na pewno o wiele lepszy. Poznasz to po diodach na obudowie. Sprawdź, z której strony mieszkania lub budynku sygnał będzie najlepszy. Ustawienie routera ma też wpływ na zasięg udostępnianej sieci Wi-Fi. Dlatego nie chowaj nigdzie routera, na przykład w szafce czy na półce między książkami i nie stawiaj routera na podłodze. Kolejna rzecz to zasięg sieci Wi-Fi. Wiadomo, im dalej od routera, tym sygnał jest słabszy. Najlepiej więc, jeśli urządzenie będzie stało w pomieszczeniu, w którym jest najlepszy zasięg sieci komórkowej i najczęściej korzystasz z internetu. Warto też sprawdzić, na jakim kanale pracuje Twoje Wi-Fi i w razie potrzeby zmienić kanał na inny. O tym, dlaczego warto to zrobić, dowiesz się z innego odcinka. Wpływ na wolne działanie internetu przez Wi-Fi mogą mieć też inne urządzenia, które zakłócają ten sygnał. Są to na przykład telewizory, radia, głośniki, bezprzewodowe kamerki wideo, a nawet kuchenki mikrofalowe, odkurzacze czy elektroniczne nianie. Staraj się ustawiać router z daleka od takich sprzętów. Jednym z najważniejszych elementów wpływających na prędkość odbieranego internetu są możliwości techniczne Twojego laptopa czy smartfona. Zwróć uwagę, jaki standard Wi-Fi obsługuje Twoje urządzenie i czy obsługuje częstotliwość pięć gigaherców. Większość routerów ma już dwuzakresowe Wi-Fi dwa i cztery i pięć gigaherca. Warto więc sprawdzić, z którą z tych sieci jesteś połączony. Jeśli jesteś podłączony do sieci Wi-Fi dwa i cztery gigaherca, a Twoje urządzenie widzi też sieć pięć gigaherców, to połącz się z nią. Ta sieć działa o wiele szybciej i umożliwi Ci szybsze przesyłanie danych. Pamiętaj jednak, że pasmo pięć gigaherców gorzej pokonuje fizyczne przeszkody i ma krótszy zasięg. Więc jeśli zależy Ci na tym, by mieć Wi-Fi w innym pomieszczeniu niż obecnie jest router, zostań na dwa i cztery gigaherca. Jeśli zastosowałeś się do wymienionych przeze mnie wskazówek i nadal obserwujesz wolne działanie internetu przez Wi-Fi lub zrywanie połączenia, to możesz wykonać dodatkowe czynności. Na przykład wykonać restart zasilania routera i urządzenia.
Sprawdzić przeglądarkę, czyli wyłączyć nieużywane wtyczki i rozszerzenia, wyczyścić pamięć podręczną i akceptowanie ciasteczek. W telefonie wyłączyć aplikacje, które korzystają z internetu w tle, na przykład komunikatory czy nawigację. Oraz skorzystać z wersji Lite aplikacji. Oczywiście upewnij się też, że korzystasz z aktualnego oprogramowania i sterowników na swoim urządzeniu. Na koniec możesz podłączyć się do routera za pomocą kabla Ethernet. W ten sposób sprawdzisz, czy utrudnienia, których doświadczasz, związane są ze słabą jakością Wi-Fi czy z odbiorem sieci komórkowej przez router. Jeśli po podłączeniu przez kabel zauważysz, że jakość połączenia z internetem nie poprawiła się, zachęcam Cię do diagnozy łącza przez stronę Mój Orange. O tym, jak to zrobić, opowiadaliśmy w innym odcinku. Jak widzisz, wiele czynników ma wpływ na działanie Wi-Fi. Warto więc zwrócić uwagę na wymienione przeze mnie rzeczy. Na pewno to nie zaszkodzi, a może tylko polepszyć działanie Wi-Fi w Twoim domu. I w tym odcinku to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia!